Um, Czoklet, ja mam pewne pytanie, ponieważ coś jest bardzo dziwne.
Y, Co, co, co? Jakie?
Coś jest bardzo, bardzo podejrzane.
Co jest podejrzane? Gdzie, jak, co?
Um, to tutaj przede mną stoi ta podejrzana rzecz.
Gdzie, co? <gasps> Koty są... Co jest podejrzane?
A to jest podejrzane, że spędziłeś trzy godziny na serwerze.
E, a to... A, bo chciałaś mieć kuchnię, to ci kopałem terakotę, proszę bardzo, mam alibi. Pro, pa, wysoki sądzie, proszę bardzo, tu piętnaście, tu czterdzieści cztery.
A przepraszam bardzo, a czy ty wszystkie te um, godziny spędziłeś może nad tym, żeby myśleć nad moim um, chicken room?
E, nad twoim chicken room?
Tak, y, to jest pokój dla chickens.
Chicken room trzeba będzie zrobić, nie wiem, gdzieś może, nie, nie wiem, nie, nie myślałem. E, myślałem nad kuchnią za to i tu będziesz miała kuchnię ładną, tylko... E,
A powiedz mi już, co zrobiłeś, żebyśmy jakoś w sumie e, zaczęli, ponieważ ja jestem bardzo, bardzo ciekawa i ponieważ troszeczkę się źle czuję, bo nie, nie pomogłam ci w ogóle.
e, zebrałem terakotę.
E, super, okej. Co mogę ja zrobić teraz?
E, zebrałem terakotę.
A co teraz ja mogę zrobić, żeby ci pomóc?
E, możesz sobie tą terakotę wziąć?
A, a ja nie mam miejsca w ekwipunku, stary.
A... Okej, to...
<laughs> Wiesz co, ja sobie w takim razie przepalę rybki, em, bo ostatnio bardzo dużo łowiłam.
Dobra, a wiesz co?
A co?
Trochę zostało tej terakoty jeszcze do przepalenia. Zajęłaś mi ryb... Hej, rybki się nie pali tutaj.
A,
Do rybek masz specjalny tutaj e, ten.
a przepraszam bardzo, a czy w tym e, rybkowym specjalnym, um, tej specjalnej kuchence, czy jak to tam się nazywa, jest węgiel? Ponieważ ja nie widzę.
Nie ma, musisz sobie, musisz sobie załatwić. A tak w ogóle to e, dzień dobry, witam. E, witam w kolejnym odcinku z naszej e, nowej serii, która się nazywa e, Modville, więc dzień doberek.
Czekaj!
E, co?
Czoklet! Ja już wiem, dlaczego ty tak podejrzanie wyglądałeś.
Co?
Przecież ty miałeś mieć podkolanówki.
Jak to?
A no przecież był wczoraj.
Spokojnie, hej, widzowie nie oglądali wczorajszego odcinka, nie wiedzą, o co chodzi.
Widzowie, widzowie, słuchajcie. Nie, zrób, zrób na mnie kamerę. Zrób na mnie kamerę, żeby wszyscy widzieli.
Mam na ciebie kamerę cały czas.
Bardzo dobrze, to widzowie na pewno oglądali ostatni odcinek i jeżeli oglądali, to na pewno teraz napiszą w komentarzu czoklet, przecież miałeś założyć podkolanówki.
Wcale nie.
Słuchaj, ten, ten kto ma wiedzieć, to wie, prawda?
Wcale nie.
I widzowie też pamiętają, ponieważ oglądali, jak robiliśmy bank.
Wcale nie. Nic się nie wydarzyło. E, nic się nie wydarzyło, proszę bardzo, terakota, mieliśmy budować tobie kuchnię, proszę bardzo, skupmy się na budowaniu kuchni, prawda, nic się nie działo, nic się nie wydarzyło.
Przepraszam bardzo, ale ty przegrałeś zakład.
Żaden, nie, nic, nic nie wiem, nie, mam krótką, trwałą pamięć jak rybka, mor jak rybka morska, <laughs> chciałem powiedzieć.
No jak rybka morska, no dokładnie masz.
<laughs> Tak jak rybka morska mam, mam, mam <laughs> słabą pamięć.
Mm. Wiesz co, to tylko ty się zaśmiałeś z tego żartu. Może nawet, widzisz, nawet kurczak się nie odezwał. Tyle, co chcę ci powiedzieć.
Hej, potrzebujesz e, pięknej kuchni. Ja ci tą piękną kuchnię mogę zrobić.
Tak, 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 tak.
Jaki kolor blatu? Bo sam dół będzie biały, a blat będzie w jakimś kolorze.
Czarny może.
Żeby ładnie wyglądało.
Okej, żeby był czarny, potrzebujemy black dye. A black dye jest z kałamarnic.
No to ja mam kałamarnicę.
E, mamy, ka- mamy ogólnie kałamarnicę, to poczekaj.
Um, to może chodźmy... Ale ja też mogę pójść zaraz tam złapać, przecież one sobie tutaj e, siedzą.
Ja tutaj dam, niech się poprzepala nam stone.
To wiesz co, ja proponuję, że chodźmy na razie spać, a, a, a ja właśnie pójdę rano e, kałamarnicę.
Znaczy kałamarnice mamy tutaj, więc zaraz je, zaraz je załatwimy.
No to ja zaraz pójdę rano, tylko musimy się przespać, ponieważ no zobacz, koty już śpią.
Cia... Ale mi łóżko zajęła, no.
O tak, to moja wina.
Ale mi łóżko zajęła, ale mi zajęła.
O. A ty mi zabierasz kocyk, jak śpimy.
Wcale nie, to ty masz tutaj, to ty mi tutaj zawijasz się w, w, w kokon i robisz z siebie sushi.
Co, co, co?
To, to, to ty, ja, ja nie.
A... E, no tak, to, to w takim razie ty mi zabierasz moją tą, yy, mój drugi kocyk, który jest też bardzo ważny. Poczekaj, tu są kałamarnice, prawda? Tam jest druga, to ja od razu ją...
Mhm. Pyk, pyk, pyk. Dobra.
Um,
Y, czy, ma dobra, mam inksak, teraz kolejna, pyk.
czo, czo, czoklet?
Musimy ich trochę sporo pozabijać, co?
Czoklet?
Co?
Co to jest?
Co, co to jest?
Co to jest?
Co?
To.
E, poczekaj, czekaj, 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 co, co, co mówisz? Nie słyszę. E, coś mówiłaś?
A co to jest tam za tobą?
Ja, ja tu jestem, tutaj nic się nie dzieje.
Za tobą! Odwróć się!
E, e, filar, filar domu, piwnica. E, nic tu nie ma, hej.
Jeszcze dalej. To poczekaj.
Patrz, nie, nie, stop, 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 czekaj, patrz, patrz, o tam, kałamar... Zobacz, to kałamarnica. O, ale śmieszna kałamarnica. Ale bajer. Tak? E, coś mówiłaś o jakimś czymś, e, nie wiem o czym, coś, coś wspominałaś.
Um, widzisz, już mamy ten czarny, um, czarny barwnik na moją...
Aha, to co, idziemy robić kuchnię, prawda? Idziemy robić kuchnię. Hej, Gen... <gasps> Co tu robią te drzwi? Ja nie... Skąd one się tu wzięły? Jak ty je tu znalazłaś?
Nie kłam. Nie kłam.
Ła... Co?
Nie kłam.
Tu nic nie ma.
Co to jest?
Tu nic nie ma.
Czy to jest ta tajna baza, o której mówiłeś y, ostatnio?
Jaka ta... Żadna, taj... Żadna tajna baza.
Powiedziałeś, że będziesz miał bazę tylko dla człowieka, a nie dla elfów. Powiedziałeś tak.
Ja pierwszy raz w życiu o tym...
Czy to jest to? Wiesz co?
Pierwszy, pie, pierwszy raz na oczy widzę ten, e, te drzwi.
Powiem ci tak, powiem ci tak. Patrz, za tobą jest w ogóle barwnik czarny, weź go.
E, pierwszy raz te drzwi widzę. Nie wiem, o czym mówisz kompletnie.
<gasps> Co to jest?
Co? Co?
Co?
Ojoj! Kto tu pobudował ten basen? O! Ja nie mogę! Co tu się wydarzyło? Jak to się stało? Ale ktoś... Ale ktoś ma tupet, żeby basen pod naszym domem wybudować. Ja... Musimy, słuchaj, musimy zrobić jakieś tutaj badania. Musimy złapać tego, kto to zrobił. Ja... Jeszcze sobie zobacz, z leżaczkami po boku zrobił, żeby móc sobie leżeć.
Ej, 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 stop, stop, stop! Mam jedno serduszko, proszę mnie nie ruszać.
Ty masz zawsze jedno serduszko. Powiem ci tak.
Kto tu... Ja... Ej, to jest straszne, to jest jakaś półeczka?
Czoklet, przestań! Przestań, na pewno nie...
A co tu jest za tym? O, jeszcze sobie saunę zrobił! O, jakie... ch- Ale cham! Nie, słuchaj, słuchaj, ja wyciągam miecz, polujemy na tego, kto zbudował ten basen tutaj. Polujemy, to jest, to jest nie do pomyślenia. To jest po prostu... E, co ty robisz? Co, co, co robisz?
Rozwalam. Rozwalam.
A nie, nie, zostaw to! Zostaw, zostaw, bo tu są odciski palców! Ktoś to budował, a ty to teraz... <laughs> Nie niszcz! Nie niszcz tego!
Chodź wziąć itemy, bo mi się tutaj robią rzeczy, chodź.
Nie niszcz tego, to jest bardzo ważne, to jest dziedzictwo kulturowe! A tak naprawdę to... Hej! Mam prawo mieć moje...
Co? To było mi powiedzieć! Było mi powiedzieć o tym!
Nie bij! To jest, to jest mój basen.
No to było mi... Czemu ukrywałeś to przede mną?
Bo ty byś w niego wpadała cały czas.
Jak mogłam w niego wpadać, jak nawet nie ma dziury na górze?
Nie wiem, przez drzwi byś się wturlała, bo byś się przewróciła na górze i byś tak się turlała, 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 przez drzwi turlała, turlała i byś wpadła do basenu.
Czoklet, dlaczego mi nie powiedziałeś? Czy masz przede mną sekrety?
No ten basen.
<gasps> Nawet pielgrzymka do ciebie idzie, żeby cię ukarać.
No ale to... Budo... O, o, to ja, ja się chowam do domu.
Nie masz się chować do domu, czoklet! W tej chwili masz mi powiedzieć dlaczego.
E, to... E, no bo się, no bo chciałem mieć basen, chciałem się po, po, pokąpać, więc wszedłem na serwer, siedziałem i budowałem.
To przecież ja bym cię... To, przepraszam cię bardzo, przecież myślisz, że ja bym na ciebie nakrzyczała, gdybyś chciał mieć swój basen?
E, tak, to dokładnie to zrobiłaś wcześniej, kiedy chciałem. E,
Nie, bo mi o tym nie powiedziałeś. To po pierwsze, a po drugie, um, tutaj nie ma dziur, jeżeli chodzi o małe elfy, więc ja bym tam nie wpadała.
e, ja bym...
Tłumacz się!
E, woda.
Tak, ale... Ale...
Plusk.
Nie, nie ma. Czoklet, to jest... Ab...
Pływu, pływu.
E, nie, tak, tak być nie było. Tak być nie będzie. E, Heniorysław zostaje tutaj zabrany.
Nie, co?
Heniorysław... He, zabieram Heniorysław, wyprowadzam się.
Czemu teraz Heniorysław nie, nie ma, nie ma imienia? Co ty robisz? Czemu go degradujesz do poziomu drzewa?
Um, poczekaj, ja tutaj zaraz coś zrobię.
Co ty tu planujesz? Co, co to ma być? E, brak sekretów i ta... Czemu, na, czemu napisałaś jakiś regulamin na tabliczce z imieniem Heniorysława?
Bo tu napisał Heniorysław, to nie ja.
Czy ty, czy ty uważasz, że jak jest pomnik przyrody, nie wiem, Dąb Bartek czy coś, to jest Dąb Bartek? Nie, nie śmiecić.
Tak, absolutnie tak jest.
Nie, jest Dąb Bartek! Wielki pomnik przyrody, wielkie drzewo i ewentualnie obok stoi tabliczka nie śmiecić, a nie...
A nie, to słuchaj.
E,
Ja i Heniorysław zdecydowaliśmy, że to jest zasada pierwsza i najważniejsza. Jeżeli nie będziesz jej przestrzegiwał, to my oboje, zobacz, Heniorysław, patrz, Heniorysław też trzyma ten miecz, widzisz? On też trzyma miecz.
e.
Oboje trzymamy miecz, więc jeżeli nie będziesz tego przestrzegał, to dostaniesz karę.
Powinno napisać Heniorysław trzeci, otwarte od poniedziałku do piątku, ósma dwudziesta.
Nie śmiej się z Heniorysława, to jest poważny mężczyzna, nie taki jak ty.
To, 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 to idź sobie mieszkaj z Heniorysławem, okej?
A żebyś wiedział.
I niech ci Heniorysław kuchnię zbuduje.
Nie chcę kuchni twojej.
Jak to nie chcesz? Po co ja zbierałem w takim razie te wszystkie rzeczy?
Wiesz co, nie, nie kłam, że zbierałeś, bo ty na pewno siedziałeś na, na tym, na serwerze i kurczę, tylko um, ten basen robiłeś.
Wcale nie.
Ja wiem, co się tutaj dzieje.
Wcale nie.
Ja się wyprowadzam.
Pyk, pyk. E, jak się te szafki robiło? Pyk. I na środku... Aha, okej. Okej. E, na środku też terakota. Pyk. O, to osiem aż blatów z tego wychodzi. Ja myślałem, że to jest dużo mniej. E, osiem blatów, okej. A żeby mieć czarną e, szufladę, musi być jeszcze skrzynka po środku. Okej. Okay. E, Gaenali, możesz mi zrobić skrzynkę, bo ja tu nie chcę tego już psuć.
Nie.
E. Okej, bye. E, pyk, pyk, osiem. Sam będę sobie z tej kuchni korzystał. To będzie moja kuchnia prywatna, będę w niej sobie przygotowywał kanapki. Będę sobie, będę sobie,
No i dobra, to jest kolejne pomieszczenie nie dla elfów?
będę sobie robił kanapki z y, paskudnym, śmierdzącym serem pleśniowym.
I bardzo dobrze. Bardzo dobrze, ja będę miała swoją kuchnię, tylko dla elfów.
E, a ja, jak wygląda kuchnia tylko dla elfów, co?
Jest na pewno ładniejsza niż twoja.
Nie. E, white con... Jak się robi white concrete? E, chwila, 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 chwila. Barwnik, chyba żwir i piasek, prawda? Raz, dwa, trzy, cztery. E, piasek? Nie mamy piasku tutaj? E, o, jest piasek. Czyli tak. Kolor, żwir, piasek. osiem white concrete'a i potrzebujemy też osiem zwykłego, czyli raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. Pyk, dobra. Mamy black i white. Y, to się teraz... Co ty budujesz?
To jest mój dom.
E,
Ja tu już mam kurczaki.
e, nie masz tu. Masz kurczaki w dziurze, co?
Mam kurczaki tu też.
E, nie widzę.
Mam tu kurczaka, bo tu nie ma, nie ma dla wstępów.
E,
Nie ma wstępów dla ludzi.
z, właśnie, z, z, przepraszam, zapomniałem, zapomniałem, że ja tutaj sobie robię kuchnię moją własną, właśnie. E, to pyk.
Ze swoim śmierdzącym serem.
Tak, z moim śmierdzącym, przepysznym serem pleśniowym, Team Ser Pleśniowy. Kto, czy jest ktoś na czacie, kto lubi e, ser pleśniowy?
No tak, wiesz co? Nikt, nikt.
Będę z tobą mieszkał, osobo, e, Chodź tutaj do mnie. Będziesz sobie mieszkała ze mną.
Wiesz co, tylko i wyłącznie...
Będziemy fanami sera pleśniowego razem.
E, wiesz co, powiem ci tak, ludzie, którzy lu- lubią ser pleśniowy, mogliby zjeść swoją starą skarpetę i nawet by nie zauważyli.
Wcale nie, bo ser pleśniowy ma inny smak i jest bardzo dobry.
O, to przepraszam, to jadłeś śmierdzącą skarpetę, żeby się wypowiedzieć o jego smaku?
Nie, ale wiem, że ser pleśniowy jest inny.
A to dlaczego wiesz, jaki jest inny?
Bo jest bardzo dobry.
A no to co, skąd wiesz, że, że skarpeta nie jest dobra, albo jest dobra, ha?
Nie rozmawiam z tobą.
No co, no...
Koniec.
Mm.
Nie rozmawiam z tobą zupełnie.
A, no to nie rozmawiaj, ja i tak nic nie słyszę z mojego elfickiego domku.
E, potrzebujemy jeszcze wiaderko. I teraz tak, było wiaderko, było to. Były dwa white concrete i reszta to czarny concrete.
Sąsiedzie, idź spać.
Proszę bardzo. I teraz tak. Tutaj mamy umywalkę, tu blat, tutaj szafka. Tu można by postawić kuchenkę i lodówkę.
Spać mi się chce.
To śpij sobie. Ja w swoim domu nie śpię. Ja robię dzisiaj e, noc budowania. I co mi, co mi zrobisz?
Nie śpisz?
Nie śpię.
Chcesz mi powiedzieć, że nie śpisz?
Zostaw! Nie! Nie! To teraz na pewno już nie pójdę spać.
No idź spać, no!
Bo mi rozwaliłaś wszystkie itemy, porozrzucałaś i teraz mam wszystko porozrzucane przez ciebie, no. O.
No idź spać.
O, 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 mam, mam łóżko king size tylko dla siebie. Super. Mm, mm, jak miło, jak przyjemnie. Ojejku, jak wygodnie, bez nikogo obok. O, to była najlepsza noc mojego życia.
I bardzo dobrze, ponieważ to będzie dużo w takim razie nocy takich samych.
Y, czy da się tu jeszcze... O, da się jeszcze zrobić... E... O, mogę zrobić lodówkę. Mm, czy mamy... Nie, muszę jeszcze jeden white concrete. Będę miał lodówkę, a ty nie.
No i dobrze.
I bardzo, no oczywiście, że bardzo dobrze, bardzo dobrze. Pyk. E, I pyk. Dobra. Hop, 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 hop. Jak ci się... Jak ci się tu żyje? E. E. La, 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 la. Dobra, czy tak się robiło lodówkę? Mamy. Oh yeah. E, lodóweczka, proszę bardzo, ciach. Piękna kuchnia. Piękna, najpiękniejsza. W takim razie weźmy sobie wszystkie jedzonko ze skrzynek. Proszę bardzo. Tutaj są smokery. Tu jakieś jedzonko. O! Jest. Mam cały... O, dobra, muszę mam cały ekwipunek zawalony. Już widzę, że na trzeci pierwszy czoklet posprzątaj w ekwipunku. Już sprzątam, już sprzątam, już sprzątam. Pyk, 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 pyk. E.
Gaenali?
Co?
Gdzie jesteś?
A co cię to interesuje?
Nie, bo tak jakby nie macie od jakiegoś czasu.
I bardzo dobrze.
Gdzie poszłaś?
A to już nie jest twoja sprawa.
E, tak, ale serio, gdzie, gdzie, gdzie się podziało?
No ja jestem gdzieś.
E, <laughs> gdzieś?
Jestem gdzieś.
Gdzieś blisko?
Nie wiem.
Gdzie jesteś?
A nie wiem.
Eee... <gasps> E, Gaenali, gdzie jesteś? Chodzę po całej mapie i cię szukam.
Ja jestem tam, gdzie jestem.
To znaczy?
A gdzieś.
To znaczy?
<gasps>
<laughs> Ej, proszę mnie nie bić, proszę mnie nie bić. E, zrobiłem ci kuchnię, chodź zobaczyć.
Ale to nie jest moja kuchnia.
To jest twoja kuchnia zrobiona na twój wymiar, na twoje zamówienie, proszę bardzo, widzisz?
Ja, ja nic nie zamawiałam.
Patrz, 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 masz lodówkę, w lodówce masz miliard jedzenia, masz szafkę, do której możesz coś włożyć, nie wiem po co.
A gdzie jest kuchenka?
I masz tutaj zlew, tylko nie wiem, nie wiem.
A gdzie jest kuchenka?
Nie ma kuchenki, mamy przecież piecyki tutaj.
A no to proszę mi tutaj piecyk postawić, to po pierwsze. Po drugie...
Ale mamy tutaj tyle piecyków, nie potrzebujemy więcej.
Po pierwsze potrzebuję tej piecyka, po drugie potrzebuję tej szafek na górze, po trzecie potrzebuję tej wyspy.
Nie ma szafek. W sensie, tu chyba, nie wiem, może są, ale nie, nie znalazłem.
Po trzecie potrzebuję tej wyspy, żebym mogła gotować wszędzie i patrzeć się wszędzie.
To wiesz co? Chyba lepiej było, jak sobie mieszkałaś tam, to nikt mi nie mówił, jak mam kuchnię robić. Idę, idę do mojego, idę, idę. Tak się zdenerwowałem, że muszę odpocząć w mojej saunie.
O, <gasps> nie pójdziesz!
Idę do mojej sauny odpocząć.
Nie!
Do tej sauny mają, mają wstęp tylko, tylko, tylko e, tutaj e, fińscy atleci.
Co, że co, że ja niby jestem płasko ucha, wielko ucha i co, i nie mogę tu wejść?
Nie widzę co, nie widzę cię, bo mam, jest, tak, jest taka para tutaj w środku. Zobacz jak... Zostaw. Zostaw.
To prze-, to zatrzymaj mnie.
Czy wiesz, że pod spodem jest e, dziura? I moje itemy właśnie wpadły do dziury.
To brzmi jak nie mój problem.
A co jeśli miałem diamenty przy sobie w tym momencie?
To brzmi jak nie mój problem tak samo.
E, serio, tam są chyba itemy moje. E, I co ja mam? Jakie mam? Co? E,
Um, no ja to co widzę, tylko taki latający ten, um, zlew.
co tam spadło na dół?
Nie wiem, możesz sobie to... Mogę to rozwalić?
E,
Możemy sprawdzić, możemy sprawdzić.
nie rozwalaj, to jest sauna!
A.
To jest zaawansowane. Dobra, tam coś leży chyba, rzeczywiście. Co tam? Szafki tam leżą, nie, nie mogą się spalić.
Dokładnie, nie mogę się spalić, musisz to rozwalić.
E, o, o. O, o. O, o. E. Tego nie przemyślałem. E. E.
Gaenali?
Nie! W takim razie to jest... Ja nie mam tutaj wstępu. O nie! Próbuję wejść do sauny. <gasps> Tu jest...
Gaenali, bo mi się kilof skończył i nie mam jak stąd wyjść.
To jest tutaj na- napisanie u tylko dla wszystkich ras, ale nie dla elfów czoklet. Ja nie mogę tu wejść.
Ej, ale ja naprawdę kilofa nie mam, nie mam jak stąd wyjść.
To brzmi jak bardzo niesamowity problem, czoklet. Ja nie wiem, jak mogę ci pomóc.
Eee, e,
Tylko jeżeli byłoby jakikolwiek inny sposób, abym mogła ci pomóc. Znasz taki sposób?
e, mogłabyś tu przyjść i, i po prostu e, pomóc mi wyjść stąd.
Um, no to ja właśnie, to ja to robię. Zobacz, robię to właśnie w tym momencie.
E, o! E, e, a... Czemu, czemu mi taką dziurę tu zrobiłaś?
Ponieważ ten basen albo jest nasz, albo powinien tutaj być rozwalony.
E, nie, on jest, on, dobra, jest nasz, jest nasz, masz pełne prawo wstępu, ale, ale ostrzegam, tu na środku jest dziura, jak nie będziesz na shifcie, to możesz tam wpaść.
On nie ma prawa bycia. Um. <laughs>
E, u, uwaga, uwaga wszystkie elfy, ostrzeżenie. Grozi, grozi kalectwem bądź śmiercią.
To, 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 bo ja może nie, nie będę tam wchodzić w takim razie. To jest zbyt duże prawdopodobieństwo, że coś się może zdarzyć.
Czyli co, czyli basen jest mój, tak?
Nie! On jest nasz, tylko że ja tam nie będę wchodzić.
Ale nie będziesz tam wchodzić.
Dokładnie.
E, skoro tak mówisz, w takim razie, czyli co, kuchnia też jest twoja.
Um, a nie, kuchnia jest nasza, wszystko jest nasze.
E, tylko podłogę trzeba zrobić, tylko nie wiem jaką podłogę. Może wiesz co? Poczekaj. Podłoga, niech po, podłoga niech zostanie wybrana e, przez głosowanie.
Poczekaj, um, czyli jeżeli teraz już jesteśmy, um, wiesz, pogodzeni, to trzeba Heniorysława, to... Um.
A to, to tak, ale słuchajcie, wybierzcie podłogę do naszej kuchni. Musimy tu mieć jakąś fajną podłogę, nie łazić po trawie e, i w sumie można by też znaleźć lokalizację dla naszych... E, można by znaleźć lokalizację...
Przesuń się. Patrz, to jest wyspa!
Aha.
Uuu.
Lokalizację dla kurczaków. Trzeba zrobić kurczakwil gdzieś tutaj pod domem albo obok domu, więc wybierzcie lokalizację, pomóżcie w komentarzach, a my się chyba żegnamy.
I przypomnijcie Czokletowi, kto powinien być w podkolanówkach i że to nie, że nie powinien tworzyć rzeczy nie dla elfów.
E... Zobaczymy, zobaczymy. Do zobaczenia! Cześć!